Najważniejszy na ostatnim odcinku rajdu, w którym masz dużą przewagę, tak jak ja, jest to, żeby się nic nie zepsuło.
Closed eyes, never feel safe. I'm tongue-tied, never let out my rage. Try to break in this cage, but where would I
O zwycięstwie w tym rajdzie zadecydowało przede wszystkim przygotowanie całej ekipy, przygotowanie quada, moje mentalne i fizyczne przygotowanie i to, że y, mieliśmy świadomość, że ten rajd jest właściwie jak Dakar i że trzeba go traktować tak jak rajd Dakar. Właśnie przejechaliśmy i zwyciężyliśmy jeden z najtrudniejszych rajdów na świecie, który ma niesamowitą renomę. Silk Way Rally z Rosji przez Mongolię do Chin. Niezwykle trudny rajd odbywający się od dziewięciu lat, przeznaczony dla tych, którzy są najdzielniejszymi kierowcami. Po raz pierwszy wystartowały w nim motocykle i quady. Była to jedna ogromna, wielka niewiadoma, ale okazało się, że nasze umiejętności i nasz, nasze przygotowanie serwisu wystarczyło do tego, żeby zwyciężyć. Świetna drużyna, świetni kibice, za co chcę Wam bardzo, bardzo podziękować, bo dzięki Wam jesteśmy na mecie jako zwycięzcy pierwszego w historii Silk Way Rally dla quadów i motocykli.
is all that I know. I'm starving for air. Trapped.